T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Dziękuję bardzo, pani marszałek, panowie ministrowie, Wysoka Izbo. Świadectwa powodzian, świadectwa osób, które zostały dotknięte tym dramatem powodzi, które słyszymy w mediach, są porażające. I mówią o tym media takie jak Telewizja Republika czy Telewizja w Polsce, ale również media typu będąca w likwidacji T V P czy chociażby radio R M F F M. I tutaj krótki cytat z dzisiaj, czyli aktualny stan rzeczy. Mimo ogromnej skali zniszczeń trudno w Kłodzku znaleźć osobę, która dostałaby całą możliwą pulę pieniędzy, dwieście tysięcy złotych. No, tak wygląda wasza pseudopomoc dla ludzi, którzy stracili dobytek w trakcie powodzi. Podczas prac nad pierwszym projektem ustawy mówiliśmy, że dwieście tysięcy to zbyt mało, że musi być kilka razy więcej, najlepiej sto procent strat poniesionych przez, przez mieszkańców, przez przedsiębiorców. Teraz okazuje się, że to nie dwieście tysięcy, że to realnie sto trzydzieści tysięcy. I nie ma z waszej strony namysłu, nie ma dementi, nie ma propozycji wyjścia z tej sytuacji. Jest pudrowanie i lukrowanie rzeczywistości. I zarówno tutaj na sali sejmowej czy w salach komisyjnych, ale przede wszystkim w mediach. Ale powodzianie wiedzą, że zostali zostawieni sami sobie. Wiedzą, że pomoc dla nich jest szczątkowa, a środki finansowe przeznaczone na obrost Kancelarii Rady Ministrów, czyli ministra Kierwińskiego, są ogromne. Kiedy skończycie z tą fikcją? Kiedy realnie weźmiecie się do roboty i kiedy realnie pomożecie tym, którzy tej pomocy potrzebują?
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, zapraszam.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.